Fundacja Ekologiczna Arka od 15 do 30 kwietnia przygotowuje autorską akcję ekologiczną pod hasłem List do Ziemi. Głównym elementem projektu będzie pisanie listów przez uczniów przedszkoli, szkół podstawowych oraz gimnazjalnych, które skierowane będą do dorosłych. W tym roku tematyka obejmować ma w szczególności gospodarkę odpadową i recykling. W projekcie udział bierze Szkoła Gimnazjalna w Wojniczu.
Jak dowiedzieliśmy się o tym projekcie, o którym w tej chwili mówimy, te listy dla Ziemi, stwierdziliśmy, że jest to jakby dalsza wspaniała okazja, żeby po pierwsze całą tą edukację ekologiczną kontynuować, a poza tym, żeby skupić się właśnie na tym, dlaczego i co się później z tym dzieje.
My jako wychowawcy klas mamy przedstawić uczniom, opowiedzieć o tym projekcie i przekazać im listy, na których będą pisać informacje dla rodziców, dla dziadków, co powinni zrobić, aby nasze środowisko lepiej wyglądało, jak gospodarować odpadami.
Dzisiaj jest pierwsza lekcja i co uczniowie będą na niej robić?
Na dzisiejszej lekcji chcemy zastanowić się, co nasza szkoła może zrobić w ramach tej akcji, a także będą pisać listy, które później będą zabierać do domu, a w domu rodzice wraz z nimi będą zastanawiać się nad deklaracjami, jakie mogą w związku z tym złożyć.
Akcja ma wesprzeć gminy w obowiązku organizacji działań edukacyjnych i promocyjnych związanych z tzw. nową ustawą śmieciową.
Fundacja Arka sama do nas zgłosiła się z taką inicjatywą zorganizowania takiej akcji, a my jako urząd oczywiście jesteśmy otwarci na takie inicjatywy. Organizowaliśmy już zbiórkę zużytych baterii i według nas pisanie listów do ziemi to świetna sprawa, bo nikt lepiej nas dorosłych nie nauczy ekologii i dbania o środowisko jak dzieci i młodzież. 10 placówek zostało przez nas zgłoszonych i wszystkie wezmą udział w akcji.
Nasza szkoła już właściwie od początku istnienia zajmuje się ekologią, zbiórką surowców wtórnych, makulatury, puszek i zbiórką baterii, a także nakrętek, które przekazujemy, środki zebrane z tego przekazujemy na dom starców.
No, chcielibyśmy, żeby głównym celem było to, żeby dzieci nauczyły się dbać o środowisko, żeby wiedziały, że segregowanie śmieci jest potrzebne, że nie jest to tylko taka mechaniczna czynność, którą trzeba wykonać albo się jej nie wykonuje w domu, zależy jakie są praktyki.
I myślimy, że główną nagrodą będzie to, że będą prezentowali piękną postawę ekologiczną, a co do nagród, no to na pewno będą jakieś książkowe upominki i dyplomy.
O tym, jak ważna jest ochrona środowiska, wiedzą dobrze uczniowie gimnazjum w Wojniczu. Oprócz samych listów chcą również włączyć się w akcję sadzenia drzewek, stworzenia ulotek informacyjnych oraz nagłaśniać problem związany z segregacją odpadów. Co dzisiaj przedstawiałaś? Jaki to był projekt?
Przedstawiłam dzisiaj projekt o tworzywach sztucznych, inaczej zwane plastiki oczywiście, ale tworzywa sztuczne to jest poprawna nazwa.
Dlaczego tak ważna jest segregacja śmieci?
Dlatego, że dbam o środowisko, dziura ozonowa się nie powiększa, chociaż już jest duża pewnie.
Powietrze będzie czystsze i my też będziemy zdrowsi. I dzięki temu możemy ocalić też zagrożone gatunki zwierząt, które przez globalne ocieplenie mogą wyginąć.
A co planujecie na najbliższy czas? Bo tam zapisywaliście coś na tablicy.
Planujemy posadzić drzewa w ogrodzie szkolnym, także rozgłaszać akcje o pisaniu listów do ziemi i segregacji śmieci, bo to jest najważniejsze. Ekologia jest fajna!